Siema, Mmarcel, dzisiaj gramy w GTA 5 z ekipą, gramy dzisiaj wyścigi. Zobaczymy, jak się poradzą wszyscy i co. Zapraszam do lajkowania, zostawienia suba, dzwona. I ja was zapraszam do oglądania. Siema.
No ja.
Aha.
A gdzie to jeździ się? Gdzie to się jedzie?
Aha, i dwa dzieciaki wzięły Kriegery. Trzech wzięło Kriegera.
<laughs> Marcel wziął Kriegera.
Nie, ja wziąłem... Nie, ktoś mi kolo zarąbał.
Nie.
Esiek mi kolo zarąbał.
Aha, Esiek
A my się sączymy
Ale wy
zarąbał kolor.
czy coś?
jesteście botami.
Super Sajku!
Ja <laughs>
Super Sajku!
Idioci, idioci, Mmarcel.
<laughs> Ej, ale czemu to tak jedzie?
So easy, easy, easy.
Czemu to nie skręca? Dlaczego to nie skręca?
A, no, tak, tak, Esiek, tak, no.
Tak.
<laughs>
Moja pasja ulubiona.
No i dlatego już nigdy więcej nie gram wyścigów z Eśkiem.
Ej, ale to nie skręca w ogóle to auto.
No jak nie, to jest Krieger.
O, i nie mam checkpointa, no i GG, nie chce mi się już tego grać.
<laughs> Oh me.
Nie, nie chce mi się już grać.
No, nie chce mi się tego grać. Powiedz to mi, gdzie ja nawet nie wystartowałem, zostałem skrócony.
<laughs> Ciekawe przez kogo.
Ciekawe przez kogo.
Przez Eśka. Przez Eśka.
Sajka.
<laughs>
Ale
Bo
Aha,
chłopie.
mnie zawsze jak mam wyścig, jak jest wyścig z Eśkiem, to on mnie hanci 2-4 na 7.
fajnie.
Ale chłopie, <laughs> Esiek ma taki timing, że zawsze w ciebie się walnie.
Ale on w nikogo innego nie wali, on wali tylko we mnie.
No tak.
Ale zwiesiło cię, chłopie, co ty mi tu gadasz?
Tyś widział, zwiesiło.
<laughs>
Zwiesiło ci chomika.
Tego orzeszka w mózgu, nie? Tego orzeszka w głowie zamiast mózgu.
No, +1.
Oh me.
Nie, Tigon jest gównem na wyścigi.
No to dlaczego go brałeś?
I mówisz mi, jak ja jadę Kriegerem, który nie skręca?
Bo on skręca, ale w normalnej...
Krieger jest mega fajny.
Krieger właśnie jest dla pussy.
<laughs> No właśnie.
Ale to nie skręca, gościu.
Jak nie?
To jak taczka jedzie, tak jak skręcisz, to już się ten na bok przewala.
No i już będę trzeci, a Dominik Lakę i będzie pierwszy albo drugi.
Dobra, ale dobra.
A ile to jest okrążeń?
Dobra, Doger, ja się nie dziwię, że ty jesteś trzeci, wiesz dlaczego? Bo jak Bachus powiedział, że ten pojazd jest gównem, to on jest gównem. Wiesz, o co chodzi?
No. No i do Dominika mam 5 sekund, nie dogonię go już.
Ale przecież to jest Dominik, to się może wszystko zdarzyć.
Bachus, ale dwa okrążenia są! Dwa okrążenia, to jest Dominik.
Ale Dominik, ty masz na tyle dużo laki, że to jest niewykonalne. Patrząc przy tym, że ja jeżdżę po palmach tym Tigonem, bo on nie chce mi skręcić.
Po palmach.
Ale dosłownie, ja wjeżdżam w jakieś palmy, bo ten Tigon nie chce skręcić. No i już jest, mam 7 sekund do niego.
Ale miałem 8 przed chwilą, a potem spadło do 4, a teraz do 7. Wzrosło.
Ten mi tam mówi, jak ja jestem ostatni, bo chuj
Nie, ostatni
No i mi nie, no i ja
cheater, tak? Tak?
jest Esiek.
robię wallride'a i już jest 10 sekund, Dominik.
Nie, to nie skręca, to nie
8.
To jest
skręca.
Ostatni jest Esiek.
Dominik, to jest niewykonalne.
To jest...
A jeśli to jest inna liga NBA?
Dominik, jak ja bym miał Kragera, to ja bym przed Marcelem był 28 sekund.
No tak.
Tyś widział Kragera.
Ale Krager jest dla dzieci spoconych.
Ale ja jestem kidem Fortnite.
O, ja się akurat waliłem na... O, no, ja się waliłem na głupi ryj 3 razy.
No do gry mnie dogania, bo się wywaliłem.
No się, no Dominik.
Ale patrz, Dominik, ile już jesteś przede mną, bo ten Krieger ma takie przyspieszenie.
Krager jest dla pussy.
Psycho jest czwarta, ma Kragera.
Checkpoint. Nie chce mi się grać, nie chce mi się. Ta mapa jest... Wyścigi są dla debili, którzy lubią jeździć w kółko.
Właśnie ta mapa jest gówniana akurat.
Ale
Mapa no średnia
Ja
ja nie rozumiem
jest.
ogólnie mam wrażenie,
zamysłu wyścigów.
Nie wiem, ja tam...
Jedziesz jak idiota dookoła.
Nie wiem, ja tam lubię wyścigi grać.
że auta mają zmniejszoną skrętność na tej mapie.
Tu w ogóle nic nie skręca.
No też mi się tak wydaje, bo ten Krager nie skręca.
Ja nie skręcam w ogóle.
Ej, do pit stopa se zjedźcie.
No boż.
Wiedział pit stopa.
Jest pit stop chyba na 30 około tym.
A to Miki, a to nie czasem wina twojego <laughs> 1004K?
Co?
Monitora 4K?
No nie no, akurat <laughs> nie narzekam aż tak. Ale gościu, te wyścigi są upośledzone.
Ile on ma cali? Ile on ma cali?
19.
Ja już Dominika nie dogonię.
Ej, Miki, to mi się wydaje, że ty bardziej oglądasz ściany niż monitor.
Ale chłopie, to nie skręca, to nie skręca. Jakbyś wziął taczkę i chciał nią skręcać na full speedzie.
No to ja ci mówię.
Prędzej się wywalisz.
<laughs> Taczkę z Exim na bagażniku.
No, tak, no właśnie, walisz z Texiego na taczkę i nie skręcisz, tylko się wywalisz na krzywy ryj.
<laughs> Exim.
Bo to tak wygląda.
To Miki, weź sobie na następny wyścig X Ocelota. Jak powiesz, że ten samochód jest gównem, to ja nie wiem.
<laughs> Ale mówię ci, Krieger to tutaj nie skręca. To nawet Dominik, a Dominik ma 200 poziom.
Nie, tutaj mam wrażenie, że każde auto ma zmniejszoną skrętność, bo Tigon tak nie skręca normalnie.
I on tylko to ten.
Nie, mój X Ocelot normalnie jedzie. Może mam laki, nie wiem.
Jak jest, no, co to jest?
Ktoś wziął Szlagena, widzę.
Co wziąłeś? Miki, jaki masz kolor?
Nie wiem, jakąś gąbkę, brązowy.
Miki, jaki masz kolor? Jaki masz kolor?
Doger ma co?
Brązowy.
Italii? Co to jest droga?
Dominik wziął oczywiście Neona.
To jest dobry, Szlagen GT. On jest dobry, Miki.
No ja wziąłem Italii GTO.
Dobra, dobra.
Ale Dogger spot.
A, i tu są już gwałtowne, tak samo, to GG, dziękuję bardzo, taki zakręt.
Dogger co nie miota jak szatan.
No, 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 no.
<laughs>
<laughs> Nie chce mi się grać, nie.
Ale bo...
Wyścigi są dla debili.
O, Dogger już ścianki zwiedza z Dominikiem. Hamulce macie? No, Dominik nie ma.
No to auto nie ma hamulców. Co to jest za auto NPC-ta?
Dominik!
<laughs> Ale go skuncił, dobrze.
Ja go nie dotknąłem, ja właśnie go nie dotknąłem, on sam się wydupił.
To ten śmietnik na drodze chłopną.
Ja chyba obstawiłem 1000 na Marcela, teraz nie pamiętam.
O, i ja wszystkie ścianki moje.
A! Ale go porobiłem. Ale fajny, ej, ale fajny wiadukt. No Doger,
Jesteście gównem. No
No kurde.
dzieciaku.
Jesiek we mnie wjeżdża.
Ale to jest zbagowane, my po wodzie jedziemy.
Okej, Marcel.
No coś widział, że...
<laughs>
<laughs> Dominik debil.
Dzięki, Doger!
A co on zrobił?
Ale Mmarcel ci powie, że on nie hunci.
To był misklik.
Czemu tu się po wodzie jeździ?
To był misklik.
Że ja też ci zrobię misklika.
<laughs>
Jak mi się mapa nie wczyta.
Dzięki za oceny.
No i ten mnie, no!
O,
I ten mnie pcha!
Ale bot!
Nie, no ten neon nie jest, ten neon nie jest na tą mapę dobry.
fajnie.
No nie wiem, po co go wziąłeś. On nie skręca i nie ma hamulców.
No bo miałem nadzieję, że to będą takie zakręty, gdzie trzeba zahamować, ale nie trzeba mocno skręcać tak bardzo.
Co ty? Chyba moim autem nie jechałeś, jak ty mówisz, że to nie skręca.
Nie, Szlagen GT jest git.
Masz Lagena. Nie, on jest
Szlagen git.
Gościu.
git, on
Ale gościu,
Gościu,
jest mocny.
tobie nic nie pasuje. Chłopie, ty powiedziałeś, że Krieger jest gównem, to ja nie wiem, czym ty jesteś.
ty miota jak pariak, ty miota jak pariak. No bo skręcał do dupy.
Krieger skręcał dobrze.
Chłopie, Krieger to jest dla kidów spoconych, on jest jak Reyna w Valorancie.
Ale chłop, ja się z Eśkiem tu mijam co chwilę, bo chłop, ja robię zakręt i to auto miocha jak taczką.
<laughs> Ej, Miki, sprawdź w bagażniku, jak z jego nie masz czasem.
Aha, dobra, fajnie, że się zbagowałem.
Właśnie też przygniotłem ten bagażnik, więc może... No i tu jest taki wyskok jakiś do dupy. Nie chce mi się kurwa gra.
<laughs> Dobra, ja wrzucam odcinek z marudzenia Mikiego.
<laughs> A to będzie długi film.
No bo to nie... Bo to nie, to powinni w Chinach.
Dłuższy od Rage Dogera?
O, umi. A Rage do gra też wrzucę.
Ale ej, Mmarcel, czemu oni są tak daleko?
Nie wiem, jakbym wrzucił Rage. Jakby...
Gościu, ale tym ślizga, chłopie, jak nie wiem, jakbyś se wziął... Nie, nie.
<laughs> Nie wiem, jakbym wrzucił odcinek Rage do gra z prób czasowych. Nie, powiem ci, był taki odcinek jeden, gdzie nagrywałem z Dogerem, co się spłakał bo nie potrafił przejść RC Banditosa u Madrazo na chacie.
Chłopie, ale jakbym widział No jestem pod
O, ta próba jest
O, ja
mapą,
totalnie
Pamiętasz?
pamiętam tego
rozwalona.
Pamiętasz, Doger?
Madry, ja to pamiętam to RC Bandita.
no.
Ten Madrazo jest rozwalony.
Pamiętasz to?
Madrazo jest
Ten Madrazo jest rozwalony, no,
Jest
rozwalony.
potwierdzone.
łatwe, to jest łatwe.
Ta farma Madrazo jest głupia.
To jest S.
Mi się...
Ja
Czemu
Nie jest S.
w ogóle nie wiedziałem, że Paragon R jest w sportowej klasie.
No a jaki?
Myślałem, że on jest super w samochodach.
Ja może bym to wygrał, jakbym nie brał Neona, bo to nie jest dobry pojazd na tą mapę.
Jakby wziął Italię GTO, to może byśmy to prześcignął.
Kiedyś...
No nie wiem, jest 13 sekund różnicy pomiędzy wami.
Było 7, czyli Doger gdzieś na zakrętach wywalał.
Widział. Nie, gościu, chłopie, ja bym tym golfem tu lepiej skręcał. Tym się nie da jeździć. Ty miota jak pariachem.
Czekaj.
Nie, to nie krzatan.
Ale że Miki jest za Eśkiem. <laughs>
Ja jestem w ogóle gdzieś, chłopie, Ja poza mapę, pod ten tor na auta wjechałem w ogóle nic klikiem.
To 20 sekund.
Co?
Tak, bo tam jest taki zjazd, jak jest billboard.
XD.
I pod mapę wjechałem. Ja teraz, chłopie, po jakiejś wodzie jeżdżę, to mi się nawet nie wczytuje. Co to jest?
<laughs> Mi też się nie wczytuje.
A to jest zbagowane.
Mi też się nie wczytuje.
O, tyś widział, tyś widział. Jakaś woda z betonem, nagle woda, nagle beton. Nie, nie, nie.
Dobra, wrzucam odcinek
No, no i... <laughs>
top 10 marudzenia Sajka.
No bo tym się nie da jeździć.
Ale zapisz tam top 10.
No. A, Miki, to jest dobre auto. To jest fajne auto. Fajnie, że to jeździ jak chłopie auto NPC-ta z przebitymi oponami.
Ale gościu! Gościu, ty marudzisz nasz Krajgera, więc ja nie wiem, co jest z tobą nie tak.
To się ślizga, nie. Krajber był właśnie spoko. Ale zepsułem, bo mnie Dominik lakier mi obrysował.
Ta, nie, akurat Kriegerem to się w ogóle nie.
Ale... No i wjeżdżam w jakiś pachoł, no.
<laughs> Ja zacząłem się z drugiego okrążenie?
Nie wiem właśnie, czy ja to już pierwszy, czy ja w ogóle na tym, na trailer, na tym, na początku jest. Ten już kończy.
Pod pubem.
I got broads in Atlanta. Just to lean the family.